Ostrożanka, mała wioska w gminie Mirzec, malowniczo położona wśród pól i lasów. To właśnie tu działa najstarsze koło gospodyń wiejskich z terenu gminy Mirzec, Jutrzenka. Panie swoją działalność rozpoczęły w 1965 roku i spotykają się nieprzerwanie do dnia dzisiejszego. Siedzibą ich koła jest miejscowa strażnica OSP w Ostrożance. Od roku 2000 zespół posiada instruktora muzycznego, którym na chwilę obecną jest pan Piotr Gąsowski. Zapraszam na spotkanie z Jutrzenką.
My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy bawić się na dana. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy bawić się. Chłopców kochać i całować i żenić się obiecywać. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy bawić się. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy stroić się tadana. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy stroić się. Gorseciki cekinecki, a bluzeczki z koroneczki. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy stroić się. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy dobrze zjeść tadana. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy dobrze zjeść. A najlepiej nam smakuje, jak chłop w domu ugotuje. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy dobrze zjeść.
My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy długo spać, tadana. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy długo spać. Czy to lato, czy to zima, z nos roboty żadnej nie ma. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy długo spać. Czy to lato, czy to zima, z nos roboty żadnej nie ma. My dziewczyny z Ostrożanki, my lubimy długo spać.
Nazywam się Elżbieta Pałys i reprezentuję Koło Gospodyń Wiejskich w Ostrożance o nazwie Jutrzenka. Jestem przewodniczącą tego koła od 2000 roku. Nasze koło działa od 1965 roku nieprzerwanie. Zmieniają się tylko twarze, natomiast repertuar i twórczość i działalność naszego koła nadal trwa i myślimy, że nadal będzie trwało. Obecnie w naszym zespole Jutrzenka działa 10 członkiń koła. I są to następujące osoby: Jadwiga Bębas, Zofia Bernacka, Zofia Karczewska, Zofia Myszka, Irena Nachyła, Janina Obara,
Krystyna Głowacka,
Leokadia Stachowicz, Helena Barszcz i ja, Elżbieta Pałys. Od 8 lat Koło Gospodyń Wiejskich w Ostrożance od strony muzycznej prowadzi emerytowany nauczyciel muzyki pan Piotr Gąsowski ze Starachowic. Układa nam repertuary, piosenki na występy i jesteśmy z działalności pana Piotra i współpracy bardzo zadowolone.
Oj, zagrajże mi zagraj, oj panie muzykancie, ja Ci zaśpiewam, ja ci zaśpiewam, oj galancie, galancie. Ja ci zaśpiewam, ja ci zaśpiewam, oj galancie, galancie. Oj zagraj mi skrzypecku, zagraj po staroświecku, bo to mój tancerz, bo to mój tancerz, a nie małemu dziecku. Bo to mój tancerz, bo to mój tancerz, a nie małemu dziecku. Oj, zagraj muzykancie, a niech będzie wesoło, niech się ludzie są, niech się ludzie są, a wszyscy naokoło. Niech się ludzie są, niech się ludzie są, a wszyscy naokoło. Oj, cieszę, jo się cieszę, sama nie wiem dlaczego. Lubię muzykę, lubię muzykę i to chyba dlatego. Lubię muzykę, lubię muzykę i to chyba dlatego. Oj, cieszę, jo się cieszę i nie daję się biedzie. Nawet się cieszę, nawet się cieszę, tym, że już lato będzie. Nawet się cieszę, nawet się cieszę, tym, że już lato będzie. Oj, zagraj muzykancie, a niech muzyka płynie, niech się rozwija, niech się rozwija i nigdy nie zaginie. Niech się rozwija, niech się rozwija i nigdy nie zaginie. Niech się rozwija, niech się rozwija i nigdy nie zaginie.
Koło początkowo liczyło 15 osób, było nas więcej jak obecnie, natomiast przygrywała nam kapela trzyosobowa pana Salwy i jego dwóch synów z Ostrożanki. Była to kapela ludowa. Nasz zespół brał udział i występował w licznych festynach, przeglądach ludowych. Brał udział w wojewódzkich, powiatowych i gminnych przeglądach, podczas których zdobywaliśmy wiele czołowych nagród i wyróżnień.
I tak mogę powiedzieć, że do takich nagród należą m.in. w 1974 roku pierwsza nagroda na eliminacjach powiatowych w Starachowicach, następnie 76 rok druga nagroda w przeglądzie zespołów i kapel ludowych we Włoszczowie, 78 rok druga nagroda w przeglądzie zespołów i śpiewaków ludowych w Pińczowie. Za swoją działalność zespół Jutrzenka w 1988 roku otrzymał odznakę państwową za zasługi dla Kielecczyzny.
Tak żeśmy myśleli calusieńkie rano, tak żeśmy myśleli calusieńkie rano, co by wam zaśpiewać by się spodobało, co by wam zaśpiewać by się spodobało. My wam zaśpiewamy z ostrożańskiej strony, my wam zaśpiewamy z ostrożańskiej strony, jak se młody Janek szukał ładnej żony, jak se młody Janek szukał ładnej żony. I pojechał Janek w te dalekie strony, i pojechał Janek w te dalekie strony, bo se nie mógł znaleźć swojej wiosce żony, bo se nie mógł znaleźć swojej wiosce żony. I znalazł pod Mircem chałupkę otwartą, i znalazł pod Mircem chałupkę otwartą, w niej ładna dziewczyna, ożenić się warto, w niej ładna dziewczyna, ożenić się warto. Poprosił Jasieńko o rękę córusi, poprosił Jasieńko o rękę córusi i cichuchno szepnął do ucha mamusi, i cichuchno szepnął do ucha mamusi. A mamusia długo się nie namyślała, a mamusia długo się nie namyślała, na zgodę córusi rączkę mu podała, Na zgodę córusi rączkę mu podała. I rach, ciach, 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 Marysia żonata. I rach, ciach, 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 Marysia żonata. Mamusia jest babcią, a Jasieńko tatą. Mamusia jest babcią, a Jasieńko tatą.
Gospodyń Wiejskich skupia panie ze zmysłem artystycznym, przejawiającym się nie tylko zamiłowaniem do pieśni ludowych. Członkinie koła mogą pochwalić się różnorodnymi zainteresowaniami i pasjami. I mamy takie panie, które się właśnie tym zajmują. Nasza seniorka Helena Barszcz z łatwością układa stylizowane na ludowo wiersze. Po prostu jest taką naszą twórczynią ludową, jeśli chodzi o układanie wierszy. Natomiast jest jeszcze pani Zofia Bernacka, która ze zwykłej bibuły potrafi wyczarować prawdziwe cuda, a z kolekcją swoich wyrobów była nawet na Ukrainie. Kolejna utalentowana członkini Jutrzenki, Leokadia Stachowicz, to mistrzyni, która zwykłe nici i włóczki zamienia w dzieła sztuki. Spod jej ręki wychodzą arrasy, chodniki, a rodzina i znajomi najbardziej cenią solidne i ciepłe włóczkowe kapcie. W tym miejscu należy również wspomnieć nieżyjącą już Genowefę Marlica, która własnoręcznie szyła i wyszywała piękne gorsety ludowe w niezliczonej ilości, które do dzisiaj nosimy w zespole. Artystycznym zmysłem cieszy się też Zofia Karczewska, która pisze wiersze, ponadto część swojego domu zamieniła w muzeum, w którym eksponuje dzieła swoich rąk. Robi niemal wszystko, od kwiatów z bibuły, przez kolorowe i dekoracyjne koszyczki ozdobione szydełkowymi kwiatami, poduszki, serwetki, postroje dla lalek. W domu ma mały teatr lalkowy, liczący 28 lalek ubranych w bajecznie wykonane na szydełku stroje. Wiele wystrojonych lalek rozdała rodzinie i znajomym. Przy okazji imprez ludowych wyposaża salę w piękne, kolorowe kwiaty z bibuły.
Koło Gospodyń Wiejskich Jutrzenka oprócz talentu muzycznego oraz artystycznego posiada też niewątpliwy talent kulinarny. Ich niesamowite, tradycyjne potrawy i przetwory to prawdziwe delicje. Pazibroda, pierogi, porka żelazna, ciasta, smalczyk to dania, jakich nie powstydziłyby się najlepsze restauracje.
Jako przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Ostrożance jestem pełna uznania i podziękowania wszystkim członkiniom Jutrzenki za dobrą współpracę i zawsze pełne zaangażowanie przy organizowaniu różnych spotkań czy imprez. Od 56 lat działamy i zawsze jakiekolwiek wydarzenie odbywało się w Ostrożance czy wyjazd koła na różne imprezy, zawsze panie chętnie uczestniczyły w pomocy, w organizacji, a także w wykonaniu właśnie różnego rodzaju potraw.
Na zakończenie spotkania z Kołem Gospodyń Wiejskich Jutrzenka z Ostrożanki zapraszam Państwa do wysłuchania twórczości seniorki tego koła, pani Heleny Barszcz.
Ostrożanko, wiosko miła, jaki urok ty masz w sobie, że muzyką i śpiewaniem ty przyciągasz nas do siebie. Jest to piękna okolica, łąki, góry, lasy, pola i gaje, i te piękne i urocze naszych wiosek obyczaje. Trzeba kochać wioski, miasta i ten nasz ojczysty kraj. On się troszczy o nas wszystkich, to jest dla nas wielki dar. Aby nasza polska młodzież w wolnym kraju mogła żyć, byśmy czuli się bezpiecznie, by tak zawsze mogło być. A muzyka i śpiewanie by się wszędzie rozbrzmiewała, a ta nasza okolica jeszcze piękniej wyglądała. Jak to miło i przyjemnie w miłym gronie spędzać czas, byśmy wciąż się spotykali, nie brakło nikogo z nas. Dziękuję.